Witam. Mam na imię Grzegorz i chciałbym Wam przybliżyć kwestię bezpieczeństwa na drogach. Bezpieczeństwo to w sumie motoryzacja, to co nam towarzyszy od wielu lat i w sumie przez całe życie. W sumie to jest poważny problem w naszym kraju. Kraje Zachodu już w bardzo dużej mierze dostosowały infrastrukturę i wszystko, co się z tym wiąże, do tego, żeby było dużo bezpieczniej. W naszym kraju wygląda miernie, może bardziej niż miernie i w sumie mało się o tym mówi, mało jest spotów reklamowych, mało się wpaja społeczeństwu, co to jest bezpieczeństwo i zagrożenia. Tylko zmienia się przepisy, które na papierku wyglądają dobrze i w mediach publicznych, i to przeważnie rządowych, wygląda to pięknie, a w praktyce jest beznadziejnie. Także to tak bym chciał na dłuższe, no w sumie więcej odcinków tego zrobić i przedstawić, co by można zrobić, jak poprawić i nie wiem, może coś z tego wyjdzie. Pozdrawiam miłośników motoryzacji i tych, co chcieliby coś zmienić z bezpieczeństwem na drogach.